Już chyba mało kto pamięta o tym, że niedawno była zaraza covidowa i do kościoła mogło przyjść tylko, tu liczyliśmy powierzchnię, chyba 10 osób. Ja pamiętam o tej zarazie, dlatego że złożyłem wtedy prywatne śluby dotyczące kaznodziejstwa. Otóż postanowiłem sobie, że Słowo Boże, które czytamy w daną niedzielę, musi we mnie prywatnie budzić coś nowego, a jak mam tylko stare jakieś odgrzewane myśli z jakichś książek przeczytanych, z jakichś słów wypowiedzianych, to kazania nie mówię. Przynajmniej okruszynkę jakby nowego odkrycia. No i właśnie, pewnie myślicie, że to pochodzi z pobożności, nie? To z czystego egoizmu, bo my transmitujemy potem tę liturgię, te kazania i to potem zostaje na wieczne pohańbienie miejscowego proboszcza oraz matki naszej, Kościoła Świętego. I właśnie przeczytałem w tym tygodniu teksty dzisiejsze i nic nowego nie przyszło mi do głowy. Co ja robię w takich sytuacjach? Dzwonię do diakona Jana i mówię: Janku, ratuj, nic nowego nie mam, starych rzeczy nie będę mówił, bo to już wszystko powiedziałem 77 razy. No i słuchajcie, i tak było do wczorajszego wieczora, kiedy tutaj w naszym kościele dzielnica Bielany zorganizowała bardzo piękny koncert, taki no już adwentowo, właściwie świąteczny, świątecznych rzeczy było więcej. Jak widzicie, śladem tego koncertu są te oto cudowne ozdoby świąteczne, choinki i inne ładne tam ozdoby. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że w czasie takiego wieczoru no, nasi tutaj włodarze Bielan przemawiają. Proboszcz też, ale bardzo krótko. I słuchajcie, i przemówił nasz burmistrz Grzegorz. No, przeważnie to są życzenia, ale jedna rzecz mnie głęboko poruszyła. Otóż mówił o tym, żeby iść pod prąd. I ja sobie od wczorajszego wieczora tak myślę, Boże Święty, żeby tak pójść pod prąd. No niby rzecz prosta, wręcz może ktoś powie banalna, no ale dla mnie prywatnie odkrywcza, szczególnie jeśli jesteśmy w kościele, iść pod prąd. I dlatego dzisiejsze kazanie zawdzięczam burmistrzowi Bielan, panu Grzegorzowi, i nosi ono tytuł Iść pod prąd. Ale żeby iść pod prąd, to trzeba pokazać pewien kierunek. Czym jest Ewangelia? Niektórzy bibliści uważają, że to jest opis drogi z Jezusa, który zmierza do Jerozolimy. Choć żył 33 lata tego aktywnego, apostolskiego życia pewnie ze 3 lata i prawdopodobnie na święto Paschy był przynajmniej 3 razy w Jerozolimie. To niektórzy uważają, że to jest taka może w pewnym sensie przenośna, alegoryczna, ale droga duchowa Jezusa, który zmierza do Jerozolimy. W uproszczeniu możemy powiedzieć z Nazaretu, czyli Galilei na północy, na południe w stronę Judei, pobożnych ludzi ortodoksyjnych i w kierunku Jerozolimy. I właśnie tam 30 lat takiego życia ukrytego, o którym właściwie nic prawie nie wiemy. Dzieciństwa, potem młodzieńczych lat Jezusa. Na ten temat nic się nie przechowało w Ewangeliach, bardzo niewiele w każdym razie. I potem te najważniejsze wydarzenia. Co się dzieje w Jerozolimie? Triumfalny wjazd Jezusa do Jerozolimy w Niedzielę Palmową. Potem wieczernik, pierwsza i właściwie jedyna, tak mówiąc ściśle teologicznie, msza święta, którą odprawia z apostołami Jezus. Potem śmierć na krzyżu, potem zmartwychwstanie, potem w niebo wstąpienie. No to wszystko i zesłanie Ducha Świętego w wieczerniku. To wszystko jest droga, to nauczanie, które trwa 3 lata, kiedy Jezus idzie z tego Nazaretu w stronę Jerozolimy. No i teraz a po swoim zmartwychwstaniu ciekawa rzecz, pojawia się taki refren, idźcie, do apostołów mówi, idźcie do Galilei, czyli tam właśnie, tam gdzie jest ten Nazaret, tam do tej krainy pogańskiej, Galilea pogan, tak się często mówi, i tam mnie wszyscy zobaczą. Co to oznacza, to warto by spytać, tutaj spowiada teraz księdza Krzysztofa, znakomitego biblistę. Ja próbowałem dojść, ta Galilea pojawia się w komentarzach na różne sposoby. Albo jest to właśnie Galilea pogan, czyli wyjście poza wąski świat chrześcijan, albo Galilea, czyli właśnie pójście pod prąd, zawrócenie do miejsca, skąd Jezus wyszedł, czyli Betlejem, właściwie z Nazaretu, bo tam się wychował. I oczywiście ta Galilea ma charakter taki właściwie symboliczny, szeroki. Tam pójdźcie, tam znajdziecie, a tę Galileę znajdziecie i w Izraelu, i w Polsce, i w każdym innym kraju. Ale w każdym razie Liturgia Kościoła to jest właściwie taki kołowrotek, który 2000 lat się kręci i to jest powtórzenie tej drogi święta Bożego Narodzenia, przyjścia na świat Syna Maryi, Syna Bożego, potem przez nauczanie aż do Wielkanocy, śmierci, zmartwychwstania i wstąpienia do nieba, zesłania Ducha Świętego, czyli życia Kościoła. No i to się wszystko tak kręci, ale co by było, gdyby, no cały czas mówiliśmy o pójściu pod prąd, gdyby nagle nie z tym prądem, tylko odwrotnie, cofać się. Czy można w ogóle cofnąć czas i podążać do wydarzeń sprzed 2000 lat, albo spojrzeć krytycznie, uważnie na historię Kościoła, gdzie opieramy naszą wiarę na Biblii i na tradycji. Ale tradycja to jest żywe dzieło Pana Boga, a oprócz tego jest dużo mchu i paproci, no, takich tego, co przez wieki obrosło w Kościele. No i właśnie, jak odróżnić mech i paprocie od tradycji żywej, żywego dzieła Pana Boga? Jest to niezmiernie trudne, ale kiedy się będziemy cofać do tyłu, wtedy być może będziemy coraz wyraźniej odkrywać, co jest dziełem Pana Boga. Tak więc pójście pod prąd tego właśnie odkrywania, co było wcześniej, jak to się wszystko rodziło, a nie płynięcie tylko kajakiem z biegiem tam, czy tam na osiołku, to jest mniej więcej no, 3 dni drogi z Nazaretu, nawet liczyłem według Google dzisiaj, 145 kilometrów samochodem, no ale na osiołku no, ze 3 dni drogi z Nazaretu do Jerozolimy. Ale to jest jedna droga, a teraz jest druga droga o charakterze symbolicznym. Jest to rzeka Jordan, która wypływa z 4 strumieni, wpadają one do Jeziora Galilejskiego, a w Jeziorze Galilejskim jest no niezwykła obfitość ryb i wszelkich stworzeń morskich. Stamtąd pochodzą apostołowie z Galilei pogan, przynajmniej ich większość, byli rybakami. Powołał ich Jezus, żeby szli za nim i tworzyli podstawę Kościoła. No i ta rzeka Jordan sobie płynie, sobie płynie po tej żydowskiej krainie, aż trafia w stronę Jerozolimy, tak mniej więcej na wysokości Nazaretu jest tam Jezioro Galilejskie, a potem Jerozolima bliżej tam już Morza Martwego. I co to jest to Morze Martwe? No jest to po prostu zdumiewanie. Nigdy tam nie byłem, tylko wszystko wiem z obrazków w internecie, ale może ktoś z was był Nad tym Morzem Martwym? Otóż jest to największa depresja świata, minus 430 metrów. No i tam się zbierają podobno depresanci całego świata i kto by się chciał utopić, to jest to niemożliwe, ponieważ zasolenie Morza Martwego wynosi mniej więcej 35% soli i to ciało ludzkie jak korek z butelki <laughs> wypływa na powierzchnię. No ale o czym chcę powiedzieć, że to jest też symboliczna droga duchowa Jezusa. Kiedy płynie obfitość tego jeziora Galilejskiego, potem te rybki sobie płyną rzeką Jordan i nagle przed nimi śmierć Morza Martwego. Ani jednej ryby, ani jednego zwierzątka. No podobno jakieś bakterie są. Co robi ryba, która gdzieś blisko podpływa na wysokość Morza Martwego? Nagle dostrzega przed sobą śmierć, bo Morze Martwe to jest po prostu, no, umarł w butach, od razu śmierć, ponieważ ilość soli zabija każde stworzenie. I ryby, te, które potrafią się wycofać, no to sobie płyną w górę rzeki, ale takie słabsze rybki z prądem rzeki wpadają do Morza Martwego i giną. Czego może być symbolem ta obfitość tej rzeki Jordan i tej śmierci, tej depresji potwornej, tego zasolenia unikalnego Morza Martwego? No, życia Jezusa i życia chrześcijan. Jest okres żywy, każdy pręży muskuły ze swojej pobożności, piękna i mądrości, ale niechybnie nadchodzi kostucha śmierci naszej albo jakiegoś cierpienia czy innego trudnego doświadczenia. I wtedy jak ta rybka próbujemy się od tej kostuchy wywinąć. Ale Jezus jest tym jedynym, który wpływa do Morza Martwego. No mówiąc oczywiście alegorycznie, symbolicznie. I tam oddaje swoje życie i pokonuje śmierć przez swoje zmartwychwstanie. I teraz no, ta droga tego Jordanu i Morza Martwego no, też w liturgii na różne sposoby jest obecna. I w całym roku liturgicznym to kółko się obraca. No ale no, możemy powiedzieć, że to idź pod prąd, to zacznij płynąć w drugą stronę, nie z tą rzeką spływać, tylko płynąć w górę rzeki, poznawać, co się wydarzyło wcześniej w historii Jezusa, poznawać, co się wydarzyło w Nazarecie, a wcześniej w Betlejem, Jest taka historyjka, znacie ją pewnie na pamięć, ale może warta przytoczenia, jak to było kiedyś, a jak jest teraz. Dwóch Żydów jedzie do Watykanu i ogląda te cudowne zabytki, Bazylika Świętego Piotra, Watykan, i jeden mówi do drugiego, patrz, a od szopki zaczynali, wiesz? No, słuchajcie, no to jest żart, ale jednak no bardzo prawdziwy. No, jak bardzo odeszliśmy od tego ubóstwa pierwotnego, tego Jezusa i apostołów, tego życia i różni na różne sposoby. Ja pamiętam nawet spór cudowny, kiedy święty Franciszek powraca do tego życia ubogiego, no ale potem Franciszkanie <laughs> jeszcze za życia świętego Franciszka przywdziewają cudowne szaty i już życie się zmienia. I współcześnie jest takie skrzydło u Franciszkanów, gdzie próbują do tego życia żebraczego, tego ubogiego powrócić. I pamiętam spór na moich oczach się toczył, kiedy ci, nazwijmy ich to tradycjonaliści, mówią, a gdzie ich ubezpieczenie, kto ich będzie żywił, kto ich będzie leczył. No i z takim oburzeniem. A ja mówię, słuchaj, no ale próbują wrócić do korzeni. No i teraz, kiedy patrzymy na Jezusa, to patrzymy, jak On idzie z Nazaretu do Jeruzalem. Idzie, no tak jak płynie ta rzeka, gdzieś tam od Jeziora Galilejskiego aż do Morza Martwego, ale właściwie widzimy charakter życia Jezusa. On jakby tę drogę toruje, ten kierunek nadaje temu życiu. I to jest tak naprawdę jego życie, jego działalność jest działaniem pod prąd. Nie z prądem idzie, tylko pod prąd. Pod prąd tradycji żydowskiej. Ten żydowski pobożny świat go odrzuca. Pod prąd obyczajowości rozmawia i spotyka się z jakimiś tam żebrakami, prostytutkami, ludźmi w ogóle z marginesu społecznego, tak byśmy to dzisiaj określili. No a na krzyżu jedynego, którego kanonizuje, no to jest dobry łotr. No my mówimy, że jest dobrym łotrem, ale to byli najgorsi kryminaliści wieszani na krzyżu w tamtych czasach, więc prawdopodobnie z takim właśnie kryminalistą mamy do czynienia. I to jest cały czas pójście pod prąd. I teraz przejdźmy już z tych dwóch pięknych obrazków do naszego życia, w którym tam wieku jesteśmy? XXI, 2022, a za chwilę 23 rok.
I słuchajcie, i tak sobie myślę, co to znaczy pójść pod prąd i jak bardzo płyniemy z prądem i jak bardzo jest to właściwie no piękne, bo uczestniczymy w tej tradycji, trudno sobie inaczej życie nasze wyobrazić, ale jak to bardzo nas usypia, że właśnie zaczynamy od szopki, a potem, no patrz, mówi, zaczynali od szopki, a tu Bazylika Świętego Piotra albo Kościół na Bielanach, z którego się chlubimy. No i co to znaczy pójść pod prąd sobie tak od wczorajszego wieczora myślę. I na różne sposoby ten spór w Kościele daje o sobie znać. Zobaczmy, pierwszy lepszy spór kościelny o mszę świętą. Mniej więcej od roku 70., mało kto już pewnie pamięta, jak stara msza wyglądała, odprawiamy nową mszę. Jest język polski, są czytania, jest ksiądz zwrócony twarzą do ludu Bożego. A co mówią tradycjonaliści? Przez całe wieki było inaczej. I ten spór, zostawmy go dzisiaj, bo to nie jest pora, żeby się tam na ten temat spierać. Wrócimy kiedyś do tego ciekawego tematu. Ale sobie myślę, a gdzie jest argument o tym, żeby, jeśli się cofnąć, to nie tylko do Trydentu, ale cofnąć się do Wieczernika. Jak w Wieczerniku wyglądała msza święta? No praktycznie jedyna, bo potem każda inna jest uobecnieniem tamtego wydarzenia. To tylko drobny przykład, ale kolejny, jaki mi przyszedł dzisiaj do głowy, to słuchamy co tydzień naszych choralistów, Bornus Consort, z ich tutaj dyrygentem Marcinem Szczecińskim. I słuchajcie, i słyszymy zupełnie inne brzmienie tego chorału niż powszechnie w radiu czy innych kościołach. Dlaczego? Dlatego, że ten powszechnie znany chorał został w środowisku benedyktynów w Solesmes we Francji w XIX wieku tak mniej więcej ukształtowany. Nutki są te same, słowa są te same, ale ta estetyka, to są tacy najlepiej chłopcy mali, tak pięknie po anielsku śpiewają, albo tacy klerycy i wszyscy są po prostu zadowoleni. A to, co oni śpiewają, to jest po prostu beczenie barana. No ale słuchajcie, co to jest chorał gregoriański? To jest śpiew, który towarzyszy Kościołowi od początku. W beczeniu barana słyszymy Greków, słyszymy Żydów. To jest właśnie śpiew Kościoła. I nasi muzycy czerpią z doświadczeń, odkryć też, jak mógł W poprzednich wiekach brzmieć chorał gregoriański, a największy wpływ w tym sporze miał Francuz, którego imienia, Marcin, nie pamiętam. Jak się ten Francuz nazywa? Marcel. Marcel, o właśnie, tu był kiedyś i dyrygował. I ten właśnie muzykolog, znawca śpiewu chorału, no próbował dojść już w jakiś sposób, to też zostawmy dzisiaj, do wcześniejszych brzmień, do kościoła, który modlił się właśnie o takim brzmieniem mniej więcej jak dzisiaj. Ale jak widzicie, ten spór trwa i większość mówi, nie, trzeba tak przepięknie, tak jak ci chłopcy tam, słowiki poznańskie, czy tam inne słowiki, no, że, no bardzo pięknie zresztą, nie chcę się naśmiewać. I takich przykładów jest bardzo dużo. Pierwotnie Kościół wyrasta z Żydów. I dopiero na Soborze Jerozolimskim w 53, no, że droga do chrześcijaństwa nie musi iść przez obrzezanie, Jezus był obrzezany przecież, przez świętowanie świąt żydowskich, tylko ta droga się oswobodziła. Ale przez całe wieki był tak zwany Kościół Jakubowy, który czerpał z tradycji, bo przecież ona nie została odrzucona. W naszych wiekach nie ma takiej tradycji. Być może droga neokatechumenalna jest taką próbą przywrócenia równowagi między Starym a Nowym Testamentem. To jest wszystko, tych przykładów można by mnożyć, ale dzisiaj jest pewnie handlowa niedziela i się spieszymy, żeby tego karpia tam kupić, więc będę kończył, ale chcę jeszcze powrócić do, co to by było płynięcie, iść pod prąd, o którym mówił nasz burmistrz. No właśnie, próbować dojść do tych wcześniejszych brzmień, jak wyglądała msza w czasach Jezusa i w późniejszych wiekach. Jak życie chrześcijan wyglądało, kiedy mieli stajenkę, no, albo <laughs> bardzo prosty kościół. Na przykład niektórzy znawcy sztuki mówią, że najbardziej bliskie chrześcijaństwu to jest styl romański, a potem chlubimy się gotyk, a barok, tak jak u nas, to cud miód. A niektórzy mówią, że to już jest upadłość duchowa Kościoła. Ale też do tego problemu jakoś ten spór zostawmy dzisiaj na boku. W każdym razie chcę jeszcze powrócić do rzeczy zwyczajnych, świeckich. Zobaczmy, często powraca problem tak zwanej poprawności politycznej. To, co ktoś uchwali, a potem jeszcze krąży to w internecie, to to jest powszechnie przyjęte i niektóre książki zostały wykreślone z indeksu, nie wolno ich czytać, bo są No, niepoprawne politycznie. I sobie myślę, Boże Święty, w świecie zachodniej wolności, żeby istniała poprawność polityczna, która mi nakazuje, co mam myśleć, jak mam wyglądać. No, z wyglądu to na przykład podobno każdy dzisiaj, no, w młodym wieku, już nie mówię o sobie, musi nosić przetarte spodnie. No, czy wszyscy muszą nosić przetarte spodnie? Tak sobie myślę. No przepraszam, głupia sprawa, no jakby nie dotyczy religii. I takich rzeczy jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Jest poprawność polityczna, jest poprawność społeczna i jest, słuchajcie, poprawność religijna. Po czym poznać poprawność religijną? Tu taki przedziałek jest i są bardzo wszyscy dobrze uczesani i słuchają proboszcza. To, co ksiądz proboszcz powie, to tak jest, amen, kropka. I nikt niech się nie ośmieli tego podważać. I pamiętam tu kilka razy mamy wobec trudności wychowawczych swoich dzieci przychodzą do mnie, jak ksiądz porozmawia z moimi tam synami, to naprawdę się zmieni. Więc zapewniam was, że się nic nie zmieni, tylko będzie jeszcze gorzej. A od wychowania dzieci są rodzice. I to są wszystko takie chaotycznie przytaczane przykłady, no, pójścia pod prąd tej poprawności politycznej, społecznej, religijnej, tej poprawności tej drogi. Przecież Jezus był rewolucjonistą, całe życie szedł pod prąd. I dlatego dzisiaj, kiedy zbliża już się święto Bożego Narodzenia, za chwilę siądziemy do stołów, to warto też pomyśleć o tym właśnie pójściu pod prąd, że warto być nieuczesanym. Amen. Wyznajmy wiarę.